Wspaniała opona do roweru elektrycznego na asfalt, jak również na ubite nawierzchnie, a zwłaszcza do rowerów z silnikiem w tylnym kole, w których siły działające na oponę są nieporównywalnie większe do zwykłych rowerów ze względu na ciężar roweru, jak i moment, który przenosi koło na nawierzchnię. Trzymała około 16 tysięcy kilometrów do pierwszego przebicia, które było wynikiem tak silnego uderzenia, że musiałem wymienić rawkę, gdyż nie byłem w stanie jej naprostować. Schwalbe Big Apple City Tyre RaceGuard 26 cali, 2,15 szerokości. To nasz dzisiejszy bohater. Jest tak dobra, że chcielibyśmy ją sprzedawać. Jak się teraz tu patrzyłem na tą oponę, to myślałem, że to już czas, żeby ją wymienić. Ale daliśmy jej jeszcze poszaleć i szaleje dalej. Teraz ma przejechane około 21 tysięcy kilometrów. I w tym czasie złapała jeszcze raz kapcia na około 19 tysiącach, ale już normalnego, bez żadnych spektakularnych wypadków. Kolejną zaletą tych opon jest to, że przyszły zawsze do mnie proste, co powoduje, że nie ma bić prawo, lewo, góra, dół, a koło jest ładnie wycentrowane, to jazda jest gładka. Wiecie, o co chodzi. Miałem okazję przetestować akurat ten zestaw z oponą, która przyszła w tym zestawie. Była to opona nylonowa i powiem, że lepiej było nawet jej nie zakładać. I tak też zrobiłem w kolejnym projekcie. Założyłem swoją starą oponę, która była jeszcze w dobrym stanie. Też Schwalbe. Jednak był to inny model, była węższa i złapałem na niej kapcia 3 razy praktycznie chyba w ciągu tygodnia i straciłem cenne godziny pracy i kupiłem sobie tą, która jest na filmie i teraz jestem bardzo z niej zadowolony. A kolejną jej pozytywną cechą jest to, że przy odpowiednim ciśnieniu, czyli tam 50-55 PSI, jak się najedzie na krawężnik, wybaczy drobne błędy i zamortyzuje uderzenie. Dzięki za oglądnięcie, polecam, pozdrawiam.